Witajcie! Tym razem na kanale Bułka z masłem przepis na przepyszne ciastka francuskie, w których nadzienie stanowi słodki budyń przełamany malinami, a to wszystko osadzone pomiędzy chrupiącym ciastem. Każdy kęs rozpływa się w ustach. Ciastka są naprawdę wyśmienite, a sam proces ich przygotowania jest szybki i prosty. Serdecznie zapraszam wszystkich do wypróbowania, a dokładny opis i składniki znajdują się w informacjach pod filmem. Zapraszam zatem do oglądania, jak je wykonać krok po kroku. Zaczynamy! Ciastka po upieczeniu najlepiej chwilę przestudzić i po krótkim czasie są gotowe do spożycia. Śmiało polecam wypróbować u siebie w kuchni, jestem przekonana, że będziecie również zachwyceni tym przepisem. Jest to idealna opcja na śniadanie, deser do kawy, przekąskę do pracy lub gdy chcecie sięgnąć po coś słodkiego i pożywnego. Jeśli przepis Wam się spodoba, to dajcie proszę komentarz lub łapkę w górę. Zapraszam także do zaglądania na mojego fanpage'a, Instagrama oraz TikToka, gdzie znajdziecie mnóstwo kulinarnych inspiracji. I jak zawsze zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału i wciśnięcia tego dzwoneczka przy przycisku subskrybuj, bo to zagwarantuje, że na stałe będziecie otrzymywać nowości, jakie pojawią się na moim kanale. Dziękuję wszystkim, którzy upieką i wypróbują te przepyszne ciastka, życzę smacznego. Widzimy się już niebawem. Do zobaczenia.